Dobra. Oni tam jeszcze gadają. Zobaczymy, gdzie ten pacjent nasz.
Pacjent bierze. Pacjent bierze pacjent.
O, i włożyłem tutaj dwa takie zestawy do fototerapii noworodka, do leczenia żółtaczek, takiej dobrej klasy z górnej półki. Także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Może tutaj pokażę. Będzie się ładniej.
Trochę byliśmy zaskoczeni. Pan komendant wystąpił z kolejnym pismem do Wielkiej Orkiestry i do tej pory nam przez wiele lat odmawiano, tłumacząc, że komisja Wielkiej Orkiestry składająca się z profesorów, no z ludzi, którzy decydują o neonatologii w Polsce, uważała, że szpitale resortowe sprzętu od orkiestry otrzymywać nie powinny. I takie pisma dostawaliśmy wielokrotnie. Chociaż my szpitalem resortowym to jesteśmy tylko z jednej nazwy wojskowy, natomiast wszystko inne nie ma się nic w ogóle do wojska, a pacjentami naszymi są osoby absolutnie cywilne i płaci nam fundusz, jesteśmy po prostu na umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. No, być może, że i w Warszawie zrozumiano, że to tylko ten szpital wojskowy był zaledwie z nazwy, w związku z tym bardzo się ucieszyliśmy, jak się okazało, że dostaniemy coś od Owsiaka.
No, powiedział, że tak w bardziej naturalnych warunkach, gdzie tak.
Leć.